W dzisiejszym odcinku odwaliłem totalne szaleństwo. Wydałem 1000 zł i zakupiłem skrzynki na anarchii. Itemy, którym trafię, będę musiał wykorzystać do wykonywania różnych zadań na dzisiejszym odcinku, które zostały przygotowane przez Petera. Czy uda mi się wykonać przygotowane przez niego zadania? A może uda mi się zrobić jakieś totalne OP akcje? To wszystko zobaczycie już w dzisiejszym odcinku. Co więcej, mam dla was losowanie na elytrę. Jedyne co musicie zrobić, aby ją wygrać, to zostawić suba, lajka, dzwona oraz napisać w komentarzu swój nick. Natomiast osoba, która wygrała w poprzednim odcinku 500 tysięcy dolarów, znajduje się na moim Discordzie na kanale #konkursy. Link do Discorda macie w opisie. Dobra, moi drodzy, no i jesteśmy na anarchii. Jak możecie zobaczyć, mam totalnie pusty pasek w swoim ekwipunku, a na moim scoreboardzie znajduje się 0 dolarów. Znaczy do prawie 0 dolarów, bo mam tam niby 84 centy. A w moim ekwipunku skrzynki o wartości 1000 zł. 40 kluczy do anarchicznej skrzynki o łącznej wartości 800 zł, 50 kluczy do rzadkiej skrzynki o łącznej wartości 100 zł oraz 50 kluczy do epickiej skrzynki o łącznej wartości 200 zł, co kumuluje nam się w kwotę 1100 zł. No i jestem bardzo ciekaw, co uda mi się trafić. A wyzwaniami na dzisiejszy odcinek przygotowanymi przez Petera będzie pokonanie minimum jednego anarchicznego gracza, pokonanie typa z elytrą oraz zrobienie trzech różnych trapów i pokonanie w nim minimum jednego gracza. No i co więcej, będę musiał zbudować ukryty skarb na mapie dla moich ukochanych widzów, ale oglądajcie, aby się przekonać, co w nim będzie. A karą za niewykonanie tych zadań będzie spalenie całego mojego ekwipunku wartego 1000 zł, więc oglądajcie do końca. Na sam początek otworzymy sobie oczywiście rzadką skrzynkę, bo dropi z niej najmniej ciekawych przedmiotów. Tak naprawdę najciekawszym przedmiotem jest książka na rangę VIP. Natomiast szansa, że ją trafię, jest bardzo mała. Jeżeli ją trafię, to tak jakbym wygrał w totka. No i tutaj sobie otwórzmy po prostu ze skipowaniem. To tutaj, tak jak myślałem, nie ma nic ciekawego, co mogłoby się przydać. Więc te itemy tak naprawdę zostawimy i damy jakiemuś widzowi na spawnie potem. Następnie przeniosłem się na losowy kord, aby schować itemy, które trafiłem do shulkera, bo aktualnie nie były one mi potrzebne, bo są to zwykłe diaksowe. Dobra, itemy schowane będą dla jakiegoś widza, żeby mu dać to na jakimś live. Dobra, otwórzmy sobie teraz epicką skrzynkę, no i tutaj trafienie czegoś dobrego jest tak naprawdę nieuniknione. Przynajmniej mam taką nadzieję. O, czek na 4000 od razu. Trident, potem, o, anarchiczny kilof, spoko, zaczyna się całkiem nieźle. O, 4 perły. O, perły kolejne. Perły kolejne, anarchiczny łuk, fajnie. To jest książka na pośpiech, a tutaj jest szybkości. O, a na buty, fajnie. Mamy jeszcze 19 kluczy do tej epickiej. O, anarchiczna klata, super. Anarchiczny łuk znowu. Niepodpalenie, horusy, zaczarowania i 4 perły. A teraz sobie otwórzmy z animacją taką zmultikowaną. No tutaj serca nam wypadły, spoko. I ostatni raz z animacją. Okej, anarchiczny hełm. Tak naprawdę dzięki temu mamy już prawie anarchicznego seta. Super, epicka skrzynka. Wydaje mi się, że nawet oddała, bo mamy dodatkowo czek na 4000, jakieś książki, które mogę powystawiać, ale to zrobimy za chwilę. No i mamy też dużo pereł. Następnie przeszedłem do sprzedawania itemów, które udało mi się trafić z epickiej skrzynki, aby zarobić trochę pierwszych pieniędzy, które wykorzystam podczas wykonywania zadań od Petera.
Dobra, itemy tutaj sprzedałem takie, co mam, te książki. Jeszcze gdzieś mi się tu serca zaplątały z mojego ekwipunku, ale już je wywaliłem. No i dobra, to będziemy mieli około 20 tysięcy, jak mi się chyba wszystko sprzeda, plus prawie całego anarchicznego seta wraz z kilofem. Dobra, te totemy też wystawię po jakieś 400 dolarów, może więcej, 600 dolarów. Powinno się to sprzedać chyba. No i dobra, moi drodzy, została jeszcze anarchiczna skrzynka, z której mam nadzieję, że trafię coś dobrego. Tutaj w rotacji weekendowej mamy do trafienia bomby, więc naprawdę bardzo ciekawy przedmiot i możemy go trafić w 4 lub 8 sztukach. Więc mam nadzieję, że tych bomb trafię również dużo, bo są one wartościowym przedmiotem. A jeżeli chodzi o inne przedmioty, które chciałbym trafić, to oczywiście GWIP oraz Elytra. No w takiej kolejności. Także, moi drodzy, na początek otwierałem bez animacji, no i mamy kilof na początek. Zaczarowania, Anaklata 2, unik, niepodpalenie, Anakilof, zaczarowania, 8 bomb, super, unik, kamień kowalski, no to mało warte, anarchiczny miecz, anarchiczny kilof, rozszerzenie enderchesta, a na spodnie, trydent anarchiczny, kamień kowalski, znowu miecz, anahełm 2, trydent, no i otwórzmy sobie teraz 5 skrzynek naraz anarchicznych, no tutaj powinno coś wypaść razem dobrego. I jest 8 bomb kolejnych, mamy 16 bomb, więc spoko. Zróbmy sobie znowu w taki sam sposób, skoro dało nam to tak bardzo dobry drop w postaci bomb. No okej, tutaj wypadły trochę gorsze itemy i prawie mi się w ekwipunku nie zmieściło tutaj to wszystko. Dobra, mam za dużo tych mieczy, ja je sprzedam szybko i te kilofy również. No i otwieramy sobie teraz animacją pojedynczą. Elytra? A, myślałem, że elytra, może bomby? Nie, kilof. Błagam, jedna elytra chociaż. Tyle skrzynek otwarłem i nawet elytry nie było blisko. A na hełm 2, okej. Wolałbym bomby, bo to około 60 tysięcy. Dobra, mam nadzieję, że tutaj coś trafię i będą to chyba bomby? Nie, kilof znowu. No na razie nie wygląda to zbyt kolorowo, szczerze. Niepodpalenie. Błagam, chociaż jedna elytra, kurczę. Hełm zwykły. Dobra, bez animacji, koksy, niepodpalenie. Trzy ostatnie skrzynki. Dobra, otwieram je z animacją. Jejku, błagam, żeby trafić coś w ogóle dobrego. Bomby? Chyba chociaż te bomby wypadły, byłoby całkiem nieźle. Oj, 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 oj. Hełm? Nie, jaki hełm? Co ja gadam? Koksy wypadły. Dobra, ostatnia skrzynka. 40 skrzynek do Ana i nie ma elytry. Dobra, spodnie Ana 2. Ale no i tak nie jest za ciekawie. Dobra, muszę to wszystko posprzedawać i zobaczymy, ile będę miał siana. No aktualnie mam 60 tysięcy z tego, co aktualnie trafiłem, ale no myślę, że będę miał więcej. Zobaczymy, ile dokładnie. Dobra, jeszcze spróbuję sobie zaczarować miecz, bo trochę tych zaczarowań mamy, więc mam nadzieję, że dzięki temu uda się coś dobrego trafić. Ale się nie łudzę. Max to będzie 35%. No i ostatnie. No co, czym ja się łudziłem, że ja niby trafię jakiś dobry procent? Dobra, moi drodzy, no i wszystko się w tym momencie w moim ekwipunku sprzedało i jak możecie zobaczyć, na moim koncie znajduje się 380 tysięcy. No i za te 380 tysięcy muszę uzupełnić swój ekwipunek, aby był on jak najlepszy do klepy na anarchii.
Teraz mamy tak naprawdę wszystko. Miecz 43% obrażeń, kostium na sobie, anaseta na zmianę, no i tutaj inne ciekawe itemy. No najgorsze jest to, że nie mam zajączka, a ja jestem bardzo mocno przyzwyczajony, aby z nim tepać, ale dam sobie jakoś radę bez niego. A wykonywanie tych zadań zaczniemy sobie od tego, że potepam się trochę do graczy w poszukiwaniu gracza jakiegoś w anarchicznym secie, bo jest to jedno z zadań, które przygotował dla mnie Peter. O, zaakceptowała mnie pierwsza osoba, zobaczymy, gdzie będziemy na sam start, moi drodzy. Dobra, koksik opędzlowany. Co to jest za trap? Dobra, to jest jakiś typeczek. Czekajcie, mogę rzucić do niego perłę? Mogę rzucić do niego perłę, elegancko. O, no i dobra, <laughs> mamy pierwszego killa, ale ziomek niestety nic nie miał. No ja muszę tepnąć i ich pokonać jakiegoś anarchicznego. O, dobra, jest akcept do jakiegoś ziomka. No to będzie za tym razem stryhardowany trap. Nie, to są jakiś zwykły tutaj trapik. Czekajcie, wknokajmy sobie tego typa tutaj z powrotem. Dobra, mamy go w webiku. Dobra, to jest chyba tak naprawdę free kill dla nas. Albo i nie. No szkoda, że są to znowu typki, które po prostu nie mają tutaj itemów, bo ja szukam anarchicznych, tak jak ja mówię, za każdym razem najbardziej, bo chcę po prostu wykonać to zadanie z anarchicznym typkiem. Dobra, no typek mi tutaj zeskoczył na dół. Podmienię sobie peta. No to jest łatwy killek dla nas, tylko muszę go chwilę pogonić. Cyk. O, w ogóle gościu się wodą podlewa, no kurczę, no ziomek, po co ci to? Było szybko oddać tego killa i byłoby po sprawie. Po chwili mnie ktoś zaakceptował. Ojejku, trap z shulkerem. Jeszcze królicza klątwę dostałem, żeby tutaj nie móc skakać. Dobra, jak mi się w ogóle z tego trapa udało wyjść? Ej, to jest jakiś totalny fart. Jak mi się tutaj udało wyjść? Ja pierdykam, jeszcze tam króliczą klątwę nałożył ktoś na mnie. Ej, dobra, niesamowity farcik. Tutaj mnie gościu próbuje podkopać. Ja pierdykam, ty, próbuje mnie chłopy podkopać. Tutaj jest jakiś A na dwa typek w ogóle. Czekajcie, weźmy, spróbujmy tego sknokać. Może on sobie zginie tutaj. Ej, dobra, spadli na dół. Co tutaj jest? Woda czy co tutaj jest? Nie, to jest jakiś ten. Jakaś mgła, to jest jakiś trap. Ej, dobra, ty. Jak mi się w ogóle udało wyjść z tego trapa? Szczerze? Farcik, ale no, trap z shulkerami to jest największe gówno, jakie istnieje. Dobra, jest ten typek na dole. Czy mi się uda go hitnąć? Dobra, dostał strzała. O kurde, ty. Jak się tak zbugowałem? Dobra, on już wie, że na niego wyrok wydałem. Dobra, rąbek, ty pało. Za trap z shulkerem to ty się powinieneś w piekle smażyć. Ja pierdzielę, dobrze mi się udało z tego trapa uciec bez tego jump boosta. My god. Tum, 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 tum. Oby nie trap z shulkerem. Siema, posuń się, hej. Okej. Nie no, Adrianasek tutaj free kill będzie. Kurczę, same Steve'ki mi się trafiają. No ja szukam jakiegoś anarchicznego w końcu, ja pierdykam. Naprawdę ostatnio na anarchii jest coraz mniej anarchicznych. Dobra, tamten gdzieś perłami uciekł. To spróbujmy sklepać tych. Zastanawiam się, z czego to wynika. Dobra, padł sobie ten typek.
Ten tu gdzieś w podziemia ucieka. Hej, słodziaku. On już wie, że ginie. No okej, bye bye. Kurczę, szukam cały czas jakiegoś anarchicznego. No i ja nie mogę. No jest coraz mniej tych anarchicznych na anarchii. To jest niesamowite. Gdzieś się wszyscy ludzie biorą. No przecież jest 5000 osób online. O, zaakceptował mnie ktoś kolejny. Spoko, spoko, spoko. Ty, zdążę wziąć. Dobra, mam wodę na tym. O kurde, Nemos. Ty, gościu z anarchicznym mieczem. Dobra, zarąbiście, czekajcie. Jestem w Nemosie z anarchicznym gościu, ma anarchiczny miecz, więc zarąbiście, weźmy, zróbmy tak. Dobra, pięknie, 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 pięknie. Oj, dobra, perłę gościu cyka. Dobra, cyk. Dobra, pyk. Dobra, mamy typa. Oj, to jest anarchiczny, to jest anarchiczny, to jest anarchiczny, to jest anarchiczny ziomek, to jest anarchiczny ziomek. Dobra, zarąbiście. Mamy anatypka, mamy anatypka. Zarąbiście po prostu. Pięknie, pada mu bańka, to tego pad, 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 pad. Dobra, mamy ziomalka. Anarchiczny miecz 36 kilów tutaj anarchiczny. Dobra, jest set z niego. Gdzie jest ten secik? Czekajcie, weźmy na razie, wywalmy te refile. On miał tutaj diaksik seta na początku założonego na sobie. Dobra, tutaj seta mamy z niego. Czy coś jeszcze leży? Anarchiczna klata. Ej, dobra, chyba dało mi z niego wszystko. Zarąbiście, nie dało mi z niego tylko hełmu. Ja sobie to odłożę do Ender Chesta na szybko, a te diaksowe itemy, no tego nie będę brał. Dzięki temu pokonaniu anarchicznego gracza mogłem odhaczyć pierwsze zadanie od Petera na mojej liście. Następnie przeszedłem do zadania związanego z budowaniem trzech różnych trapów, no i tak zacząłem budować mojego ulubionego trapa, w którym zazwyczaj udaje mi się pokonać kilku fajnych typków praktycznie w każdym odcinku. Dobra, zbudowałem ten trap, ale jeżeli mam być szczery, coś mi dzisiaj nie wyszło. Nie wiem czemu, ale nie mogę postawić dzisiaj banerów, żeby one były tak pionowo i ten trap jest chyba dosyć taki kiepski dzisiaj, więc jeżeli kogoś mi się uda w nim killnąć, to jedynie jakiegoś Steve'ka. No ale nie mam tutaj jakiegoś wymogu od Petera, abym musiał pokonać jakiegoś anarchicznego czy coś, tylko po prostu zwykłych Steve'ków, więc no, może na Steve'ków starczy, przynajmniej mam taką nadzieję. Dobra, akceptuję tych ziomków tutaj. Cyk, dwa teleporty zaakceptowane. No i dobra, zobaczymy, co to za chłopy. Dobra, polecieli, to jest jakiś Steve zwykły. Ja nawet nie wiem, czy on nie zlogał czasami. Tak, on zlogał. Dobra, tepnął jakiś kolejny tutaj gościu. Tamte niestety typki zlogały. O, zalogował się ten ziomek, ty! Patrzcie, zalogował się ten ziomek też tutaj. Dobra, jest tutaj diaksik. Okej, spadł ten diaksik chyba na dół, czy mi się wydawało? Dobra, padł! Padł, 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 ale nie wiem, czy padł ten Steve, czy ten diaksik. Dobra, no to był diaksik, ale no on chyba nie miał żadnych dobrych itemów, tak mi się przynajmniej wydaje. Po pokonaniu pierwszego typka w Dripance postanowiłem przenieść się do kolejnego trapa, czyli do Nemosa. Dobra, idealne miejsce na Nemosa, tu sobie zrobimy Nemoska, no i teraz potrapujemy w Nemosku albo tutaj. No i tu też jest dobre miejsce na Nemoska, czekajcie, weźmy to wszystko, zabudujmy. Tak, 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 tutaj o. Dobra, Nie, to w sumie to będzie lepsze miejsce, ale to też to musimy zabudować. No i dobra. No i teraz będziemy tepać ludzi do Nemosa. Weźmy sobie to, podmieńmy. Cyk. Woda tu. No i dobra. No i czekamy i tepamy kogoś do Nemosa. Może ktoś do nas tepnie. Byłoby zajebiście. O, jest kolejny. Jakiś Mati tym razem. O, anarchiczny, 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 anarchiczny. Okej, mamy tutaj Jana Typka. Okej, tego się nie spodziewałem, że tepnie do mnie Ana Ziomalek i ja pierdykam. Dobra, mamy typa w Nemosie. Anarchicznego tutaj. Ojejku, ojejku, to będzie spocenie, to będzie spocenie tutaj w tym momencie. Jezu, jeszcze slow fallingami mnie strzela. Dzieciaku, dzieciaczku, ty ze slow fallingami jeszcze na mnie przyszedł. Dobra, ty spierdykam stąd, nie masz szans, żebym ja mu uciekł. Znaczy, uciekł się z nim klepa, jak on slow fallingi będzie strzelał. Dobra, ty. Nie no, beka z typa. Ty gościu przychodzi, może być fajna klepa i gościu wjeżdża ze slow fallingami. Weź typek, beka z ciebie, nerdziku. Parę perełeczek i mnie nie ma u ciebie, frajerze. No i znowu zlogał, co za gość. A ktoś jeszcze do mnie tepał dodatkowy. O, jest typek w kostiumie, to się... A, on kogoś chyba tepnął, tak? Czy co? Nie, to jest jakiś... Aha, bo on tu kogoś tepnął. Ojejku, tu będzie ostre... O Jezu! Ile oni tu typa tepnęli! Mamma mia, chłopaki! Chłopaczęta, dziewczęta, ty! Panowie, nie zesrejta się! Ja pierdykam! Nara, pastuszki, ty! Bez jaj, nie? Ile chłopa tam tepnęli? 3 czy 4 osoby? <laughs> Ja pierdzielę! Łopieruny, ty! Nara, chłopaki, już nie będę się z wami klepał. Ej, takie fajne chłopaki, nie? Takie fajne chłopaki. Full A na typki i a, pieruny. Pieruny! Pieruny mi stąd, chłopaki. Ja rozumiem się równo poklepać, ale coś takiego? Bez przesady. Dobra, cyk. Jest na spawnie. No i dobra, moi drodzy, wymyśliłem trzeciego trapa. Jako że często tepają do mnie Steve'y, które mają ewentualnie diaksowy kilof lub żelazny, no to nie mają jak się rozkopać. Moi drodzy, zrobię trapa pływającego, w sensie pływającego trapa. Zrobię jednego z najgłupszych trapów, jakie możecie sobie wyobrazić. Nie spodziewacie się to, co ja mam w tym momencie w głowie. Choć wielu z was może się już domyślić, że planuję utopić jakiegoś gracza na anarchii. To będzie trap, którego nazwę Delfinek. No i tylko i wyłącznie może on zadziałać na zwykłego typka, który nie będzie miał żadnych itemów. Ale uduszenie gracza anarchii będzie moim zdaniem naprawdę śmieszne. Dobra, tepnął się do mnie jakiś ziomek, mam nadzieję, że to się uda. Jest typek, jest typek, jest typek, jest typek. Czekajcie, jest tu ziomeczek, dobra, hitnąłem gostka. Ej, <laughs> dobra, to jest Steve'ek, to jest Steve, ale skrypto świrek, ty. On się utopi. O matko, żebym ja się nie utopił przypadkowo. Ty, czekajcie, ja muszę uważać, żeby w ogóle go nie killnąć tutaj jakoś przypadkowo tego typka. Specjalnie nie piłem sobie stręża. Dobra, nie wiem, ja go z łapki chyba bym za więcej damage'a hitał, ale on mnie w sumie sam hita, ty. Ten typeczek <laughs> udusił się.
Ajajaj, piękne, piękne, po prostu piękne. Nie wiem czemu, ale mnie to śmieszy. Was pewnie to nie będzie śmieszyło, ale zawsze na tym serwerze moim marzeniem było utopić kogoś. A wiecie, co wam powiem ciekawego? Te typki, takie steve'ki, co się tepają, to są zazwyczaj jakieś multikonta, które po prostu tepają się po kordy, a potem na te kordy wjeżdża cała ekipa, więc ja będę stąd zmykał, aby no po mnie nie przyszli tutaj jacyś łowcy. Kurde, typek jakiś tu od razu mnie zaakceptował, ja w ogóle nieprzygotowany. Co to będzie za trap? Dosłownie zastałem... O, ja pierdykam. O, ale się trudne wylosowało. Dobra, muszę tutaj bombę rzucić. Okej, udało się wyjść jakoś z tego trapa tutaj. Czekajcie, ja pierdykam, ty trudne się wylosowało tutaj. Dobra, musiałem bombę rzucić. No, dobrze, że ją w ogóle miałem. Dobra, tu się zabudowałem elegancko. Dobra, zniszczmy sobie to, wyjdźmy sobie tutaj perłą. No dobra, ta bomba została przeze mnie rzucona. Na szczęście one nie są jakieś drogie w tym momencie, bo kosztują około 15 tysięcy, więc luz. Dobra, tutaj jest ten typeczek. Dobra, o, sami się z dripa zabili, pięknie. Dobra, cyk. Czy się killną chłopaki, czy nie? Dobra, mam tutaj chyba tego ziomalka już też w trapie. Dobra, powinien sobie raczej na luziku tutaj chłopaczyna zdedać. Weźmy tu, postawmy jeszcze to, żeby mógł krytować. Pyk, pyk, pyk. Dobra, wysypał się. No, szkoda, że nie miał żadnych anarchicznych itemów. No ale kill to kill, jak to się mówi. Następnie zbudowałem arbuzową bazę, w której schowałem dla was unikatowe itemki. Pierwsza skrzynka 25 tysięcy. Druga skrzynka 25 tysięcy. Trzecia skrzynka 25 tysięcy. No i tutaj 17 tysięcy. Akordy tej skrzynki są takie. No i moi drodzy, przyszedł czas na wypełnienie kary, którą przygotował dla mnie Peter. Jako że w dzisiejszym odcinku nie udało mi się pokonać anarchicznego gracza, muszę swoje wszystkie itemy zniszczyć w koszu. No powiem wam, że trochę mnie to boli, bo ekwipunek, który widzicie na ekranie, jest warty 1000 złotych. No bo wydałem na niego 1000 kluczy, w sensie 1000 złotych w kluczach. Ale no cóż, moi drodzy, to jest czas, kiedy niestety muszę wrzucić moje itemy do kosza i nie będę ukrywał, bardzo mocno mnie to boli. I wolałbym, żeby te itemy zostały raczej w moim ekwipunku. No ale dobra, taka była kara od Petera. A więc rzucam cały ekwipunek, no i zamykam ten kosz escape'em. Dodatkowo mam na sobie jeszcze A na 2 seta, którego również niestety muszę wrzucić do kosza. No i cóż, widzimy się w kolejnym odcinku na moim kanale.